Podopieczni stowarzyszenia spotkali się dzisiaj zaraz po porannym nabożeństwie. Śniadanie rozpoczęła wspólna modlitwa i poświęcenie pokarmów.
Są to osoby, które albo przebywają w noclegowniach, albo są samotne w domu, chore, nie mają osób bliskich. Dlatego chcemy, żeby nikt tego dnia nie został sam. Pragniemy wspólnie przeżywać rezurekcję, a potem wspólnie z kapłanami spotykać się na śniadaniu wielkanocnym.
Tak naprawdę suto zastawiony stół był tylko okazją do wspólnego spotkania osób samotnych i potrzebujących. Gdyby nie śniadanie, wielu z nich musiałoby zostać samotnie w czterech ścianach swojego mieszkania.
Jestem po raz 11 i robię sobie i ludziom, którym przygotujemy śniadanie wielkanocne, ogromną radość, płynącą z tego samego serca.
Stowarzyszenie Misericordia tworzy wiele samotnych osób, którym praca na rzecz innych daje siłę w codziennym życiu i poczucie, że są potrzebni.
Jestem tu potrzebna, czuję się potrzebna, czuję się, że no jakoś fizycznie jestem zdrowa, więc mogę dużo rzeczy pomóc. To, co tu robię, chodzę do dwóch pracowni. Mianowicie jestem zakochana w pracowni ceramicznej i kulinarnej.
Dla swoich podopiecznych stowarzyszenie przygotowało również paczki świąteczne, tak aby nikt nie odszedł do domu z pustymi rękami.